Jak trudno znaleźć współczucie w nas samych dla osób, które są jakby poza zasięgiem, poza tym, co właśnie, czym się zajmujemy. Łatwiej chyba nam jest, kiedy, nie wiem, na przykład jesteśmy w trakcie rozmowy z kimś i ktoś nam coś opowiada i możemy się poddać współczuciu. Czy zajmujemy się dzieckiem i coś się dzieje i współczuję. Czy rozmawiam z koleżanką, przyjaciółką, współczuję. Czy oglądam film i współczuję losom bohaterów, książkę. Ale jak trudno jest znaleźć w sobie to współczucie, jeżeli to coś leży poza tym, co aktualnie robimy. Taką sytuację spotykamy w Ewangelii. Jezus gdzieś idzie. On nie jest częścią tego pochodu żałobnego. On idzie, może głosić jakieś kazanie, może do jakiejś synagogi, może gdzieś jest zaproszony, żeby zjeść z kimś coś. Może gdzieś mają dojść z uczniami, albo musi coś przygotować, żeby coś im powiedzieć. Czyli Jezus jest gdzieś indziej pewnie w tym momencie, a jednak jest w stanie, możemy tak sobie to przyrównać trochę do jechania samochodem. Mam reflektory z przodu i jest ciemno, czy tam no jest mi sobie reflektorami oświetla moją drogę. I słusznie, no bo inaczej nie przebędę tej drogi tam, gdzie ją mam dojść. Jezus właśnie zwraca te reflektorki po prostu na tą kobietę w całości. Tak jakby zapominając o tych uczniach, którzy pewnie z nim idą, o tym celu, który jest przed nim, o tym wszystkim. I cała jego koncentracja, cała energia jest zwrócona na tą kobietę, która tak bardzo potrzebuje jego pomocy. Wdowa, która straciła syna. Ona potrzebuje całej możliwej opieki. I Jezus wie, że tą osobą, która może zagwarantować tej wdowie, to jest jej syn. Więc zwraca tego syna wdowie. Jakby rzucając nie tylko całą swoją uwagę, ale i energię, która jest potrzebna do tego, żeby tego człowieka wskrzesić. Tak sobie myślę, że dla nas to właśnie oznacza to, że owszem, bardzo ważne jest trzymać, koncentrować się na tym, co robimy, zdążać do tego, za czym idziemy, ale wydaje się, że Jezus chce nas pokazać, jak ważne zachować w sobie współczucie i objąć swoją uwagą, umieć przekierunkować ją na coś, co jest poza naszym jakby tym zasięgiem, tym co bezpośrednio jest na naszej drodze. Jakby to i poddać się temu współczuciu. Tak to widzę dzisiaj. Cześć.